5 na 3 i piki na digle, no co to za runda, ja pierdolę, nie.
No runda z fiuta, runda z fiuta, nie? Wiadomo, runda z fiuta jest, tak? Ale to Emeritos Banditos, ta cała drużyna jest z fiuta, kurwa, przecież. My jesteśmy z fiuta.
Pago nie ma, tak?
Nie wiem, on poszedł siku chyba, ale to było z 2 minuty temu.
Jestem, to drugie siku było, bo to z dwóch meczy.
Do sikania jeszcze było.
Nie mogę być na coachu, bo jest błąd Valve, widzowie, co zrobili, a po update'cie jest błąd jaki, że nie można być na coachu, tak?
Nie, zagraj może z BS-a tutaj na dole.
To gram
Trzech środek podjeżdża mi na szybko, jadą.
Mogą zaskakiwać.
Flaszują.
Jadą, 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 jadą.
Jadą ostro, ostro jadą ze mną.
Jadą, no.
Odpuściłem ci.
Do B, do B, do B.
Do B?
Do kamer, kamery. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Na razie nie.
Pago, chodź.
Jestem.
Jest!
Ważne, że masz defa. Ja mogę pójść pierwszy jako tank.
Może pierwszy.
Ja patrzę prawo, Pago.
W lewo, myszkę mi podskoczyła.
Całe szczęście.
BS, góra i main.
Nie, to skacząca myszka, słuchajcie, to jest masakra.
Bez heada żadnego na tym środku.
W lewo, myszkę mi podskoczyła.
Całe szczęście.
BS, góra i
O jeny, kurwa, no. Ale kiera, ja...
Nie, to Miejsce biega.
Pod mainem jeden. BB, wychodź main.
Flashuję teraz. Wjechał mi.
Kurwa. Plato, plato i BS.
No, Dwóch na pewno zajętych. Może być blisko kamery, uważaj.
Gdzieś exity jakąś broń spróbujmy zabrać. Jeden na midzie został.
Weź tam za giwerkę. Digla, Paweł?
Digla miałem, tak.
Dojeżdża respa.
To ja bym wiedział wcześniej trochę o tym flashu, że tobie by się skupili, wtedy byśmy razem się z nimi strzelali.
No oni z lewej mi ciężko strajfować, a prawo miałem smoka.
Tak to...
No i oni tak na W biegli, ja słyszałem ich dość wcześnie.
No dobra, lecimy.
Jak tam Mati?
Na razie cisza, spokój.
Blisko środek.
Na razie cisza, spokój.
Blisko środek.
Smoke B main będzie schodził zaraz.
Leży. Jeden tylko to był.
Dobrze, idę do ciebie. Mati, jestem u ciebie, wiesz?
Chwycisz co? Maina?
No patrzę, maina. Mi flasha.
Spalę wodę, poczekaj.
Poda jeden.
Podejdź na blisko, flashuję ci zaraz.
Jeszcze jeden A.
Dawaj.
Pago flashuję ci, podejdź.
Odpuszczam środek.
Chodzi mi.
A już.
A w B się
Za kolumną.
A B się jest?
Nic nie było main.
No dwóch, dwóch.
Pomagam ci.
Przed na basie jestem.
Chyba że cofnął, nie wiem.
Mógł cofnąć.
Cofnął, cofnął.
No.
Cofnął.
Wraca do ciebie, Pago.
Leży? Nie, już zajął B. Woda. Uciekł. Pod osiemkę, złapiesz go. Jest woda, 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 prawo. Kładlas.
1 na 1.
1 na 1.
Kometę nagrałem.
Wychyli mu.
Będzie, może tu być, nie, uważaj Jarek.
Kamerkę nagrałem?
No mówiłem, że to kurwa będzie, mówiłem, Jarek.
Co ty gadasz, doktorek? Było na wodzie? Później zobaczę. Kurwa, mogłem już się na to B odwrócić. Może bym ich zaskoczył.
Ja byłem pewny, że ty podjedzie, byłem kurwa pewny, że ty podjedzie, nie?
Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na SkinPlace.
Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki wypłata na karty do banku kryptowaluty i kodzik pagocs.
Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay.
Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy.
Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase.
Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem pago, cyk, pyk. O, no, polecam. Fokus, fokus, panowie. No, CT jest cięższe, chyba że na Faceicie, ale raczej tutaj.
Palak.
Chcesz piknąć razem jakoś?
Trzech, trzech B main, ja mam 30 HP.
Ja nie wejdę.
Flashuję przed nas.
Ja się palę.
Piknij z lewej.
Nic nie widzę. Więzienie i main wchodzi, więzienie już jeden.
Ja się tutaj.
Wodę trzyma jeszcze.
Więzienie mi kasuje.
Środek był chyba kiedyś.
Mi się, powiem wam, że przez moment mi się też wydawało, że widziałem pod B, ale jak usłyszałem, że A wchodzą, to mówię chuj, no to nie widziałem raczej. No hyper, w sensie coach nie działa, więc hyper ogląda streamy.
No 0-4 zaczynamy.
Microphone muted. Microphone activated.
Aj! Nice try, Saju, nice try. Lecimy, panowie! Znaczy pójdę, bardziej wychylę tego mida, wiesz co?
Ja bym zaraz pasywnie zagram na razie.
Z tej strony od bramy.
Mhm.
Palą B main?
No, nie dują.
A maina też spalili.
No nic. Semi.
Brawo.
Leży B main jeden. Sprawdzać tego? Nie wiem, bym coś zajął.
Masz flasha?
Mam.
Dasz mi flasha do maina. Daj.
Dobra, powiedz kiedy. Do prawej leci.
No już.
Uwaga. Woda trzech! Kurwa! Dwóch, dwóch widziałem na 100%.
Jo.
Wchodzą? Mid.
Tak. Jeszcze jeden obity.
Trzech, trzech, trzech.
Weszło, weszło.
Woda, plato i bez. Woda, plato, bez. Kurat wodę.
Najpierw plato pikuje. Jedzie plato.
Chodzę.
Jest bez.
Oczywiście. Podajdzie w besie.
1 ma 10 jeszcze.
Zachowaj Boże.
4 HP zostawiłem jednemu.
Kurwa, akurat tą wodę podeszli, jak żeśmy maina zajmowali.
Ale
No ale w ogóle dziwnie, że zagrali we czterech, w ogóle wodą atakowali BS.
Dobra.
Nie no, Kiera była, nie?
Lewo
Kiera była, tutaj nawet źle nie zagrali teraz, no.
Akurat wodę.
Źle nie zagrali, ale Kiera poszła taka, że chuj, no.
Jest bez.
No wieje, wieje strasznie, kurwa, no. Aż kurwa wiecie.
Taka zadyma, kurwa, dzisiaj jest na Anubisie u Piotrka. No dlatego ciężko się gra, no. Piotrek tu w smoku.
Schody jeden. Ja jestem agresywnie na B.
No ale to kurwa niech pod A ktoś
Nie wiem, jak chcą. AWP może
Jest,
podejdzie.
pójść na
widział mnie.
Ładnie, Piotrek.
Smoka.
Woda może mi podejść?
Ładnie, Piotrek, ale widzicie, ten skrót, który jest przygotowany, bardzo fajnie wyszedł,
Leży jeszcze jeden z mida leży.
Spokój.
nie?
Ty mama mogą...
Ja pod B1 tupnął.
Nieważne. Grajcie, grajcie, możecie stać tak w sumie.
Uważajcie więzienie, lewo smoko trzymam.
Ta.
Jest mid jeden.
Idę do mida.
O.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden chyba.
AWP mid ostatni.
Idzie do B. Pod B podszedł teraz.
On trzyma to, kondon.
No.
Fleszuję raz tam górą jakoś. Nie wychylaj może.
No to chowa, chowa, wiesz, raczej.
Okej. To jest tameczka.
On do respa poszedł raczej.
No my tak krucho z kasą, nie wiem, czy chcemy go huntować.
Nie, ja
Jest jakiś.
Nie,
go nie.
No właśnie.
nie możemy.
Patrzy dalej skrót. Dawaj.
Ładna presja. Dobrze tam Izak podjechałeś agresywnie.
Kurwa, bez
Macie jeszcze jedną?
No.
siana jesteśmy.
Ale teraz dobrze na razie grają, no.
Dobra.
Snajper patrzy schody, moim zdaniem. Patrzy ze schodów tego.
Mid.
Tam jesteś, Saju.
Mami.
Mhm.
Tam?
W ogóle leży z wody.
Ładnie, kurwa.
Super.
Gdzie star player, kurwa,
Jeden środek, pod B kierował się.
Daj mi flesza, Saju.
mówiłem.
Flesza. Będę fleszowała ktoś tam, jak podejdziesz, wiesz?
Mhm.
Mogę flashować na
Kurwa.
Fleszuję raz, Saju.
Wyszedł mi więzienie.
Więcej?
Nie, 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 nie.
Środek jeszcze. Jeden woda zeskoczył.
Bałem się, że Izaka zabiją z lewej strony, kurwa, i zacząłem podchodzić na
Wodę masz, Izak.
Jeden środek jest.
drugą stronę.
Woda leży. Paka.
Nice.
Ja pierdolę.
Środek leży.
Się wkurwiłam teraz.
Ten B, tak?
W mainie B.
A bomba jest,
Nie wiem.
Mam bombę w wodzie, no.
widzisz bombę?
Nie wiem, co zrobił. Może wam cave pikować.
Ja patrzę schody. Dobra.
Kurwa. Widzicie?
Kurwa, zacząłem przechodzić na lewo smoka, Izak, bo był taki, że mógł z niego wejść i akurat mnie najebał z tego, jak się zmieniam
No kurde, ja go zobaczę na radarze, ty.
Chyba prawie znowu.
pozycję.
No Izak powinien ogólnie, powinien nie prowadzić, tylko skupiać się na grze właśnie, nie?
Pevorowi. To flash możesz rzucić. Nie trzeba? Dobra.
Ale to wiecie, no też musi się nadać, kurwa, ktoś na igla, przecież to nie może być tak, że igla se robisz kogoś i tyle, nie?
Ja zostanę.
Jakieś granaty szybkie na wyjście.
Dwóch środek było.
Staję na więzieniu, Izak, musisz uważać, jakby obchodził smoka do lewej.
Mhm.
Bo to jest ich na wyjście.
Dwóch środek jest.
Tam jest Saju.
Jeszcze jeden jest...
Ładnie.
Dobra.
Dwóch środek było.
Spokój, spokój u nas.
Nie dawałem tam.
Cofnęli ze środka.
Wykurwił mnie, jak uciekałem.
A spokój, tam ja wrócę.
Jeden, tylko jeden, tylko jeden. Ale ja jestem za ścianą, jak ginę.
On pikuje? On pikuje?
Jest jeden za kolumną u mnie na wodzie.
Uciekaj, Piotrek,
Obity.
Woda, jeden B main.
uciekaj, bo heada dostaniesz pewnie, one tapa.
Ktoś może przesunąć do B.
Będzie wchodził, wiesz?
O, jest Jarek już.
Woda, nie pierdol.
Mówiłem, mówiłem.
Kanały jeden dalej.
Woda. Zero ma.
Zero.
A drugi podchodzi do maina B raczej.
Widział mnie?
To chyba dwóch, nie widział. O, widzisz.
Masz smoka.
Ja pierdolę, no.
Jeszcze spróbuję uciec, dostałem. Mogłem W trzymać, kurwa.
Kurwa mać, taka runda, no.
Nie, dali nam takie głowy teraz, stary, że to...
15,
Nie wiem, co powiedzieć w ogóle.
No runda z fiuta, runda z fiuta, nie?
Panowie, spokojnie, bo to tero mapa, w tero ich będziemy ciupać.
Nie no, no TS-u na razie nie wyjmuje, no kurwa, to jest, wiecie, no nie ma co tu podbijać też, no. Wiadomo, runda z fiuta jest, tak? Ale to Emeritos Banditos, ta cała drużyna jest z fiuta, kurwa, przecież. My jesteśmy z fiuta, ale bez flesza, Jarek.
Dawaj flesza.
Flashuję.
A tam siedzi z satunę. Pierdzielona schoda.
Bo... Biega gdzieś przed P albo woda?
Mi po flash.
No po flashu mi weszli w main.
W ten środek.
No po flashu mi weszli w main.
Dwóch nam idzie.
Ale nie wiem, no kurwa. 5 na 3 i piki na digle, no co to za runda, ja pierdolę, nie.
No runda z fiuta, runda z fiuta, nie?
Ktoś musiał coś tego,
No. Nie zrobię. Solidarny jestem z wami, panowie.
Dojazd jakiś może, bo nie możemy na dupach stać na eko.
Możesz dać tego smoka i możemy dojechać z dwóch stron.
Możemy.
Jeżeli dasz smoka na schody.
Dwóch na środku, wiesz?
Idę ci pomóc.
Po dwóch diglach na wodzie.
Zero ma na środku, dwóch.
Super, Paweł.
Leżą.
Woda, woda, woda był.
Jeden po dwóch diglach jest w wodzie. Daleko.
Schod. Co? Na krótko woda był.
Pan blisko.
Jeden. Jeszcze B jest w ogóle. Schody, woda i B main. Paweł.
No nie układa się na razie to CT.
Dobra robota.
Bartosz powinien wziąć pauzę i już nas jebać i
No zgadnijcie, widzowie, czemu nie jestem z nimi na TeamSpeaku. Zgadnijcie, kurwa.
Właśnie nie wiem, czy my za mało agresji nie gramy.
Tak niektórzy pomyślcie, tak na logikę.
Gadaliśmy o tym przed meczem. Stoimy na pizdach za bardzo.
Co?
Nie mamy w ogóle ruchu.
Wyjebali to twojego starego z roboty, kurwa, co najwyżej.
Ostatnim.
Właśnie nie wiem, czy my za mało agresji nie gramy. Gadaliśmy o tym przed meczem. Stoimy na pizdach za bardzo, imo. Ale...
A ciężko jest na nich skrócić, bo oni palą mi maina co rundę.
Trzymają długo, nie? No ale to w drugie tempo może coś.
Mida też nie skróca, ani raz. Co rundę trzymają środek. Całą rundę, człowieku.
Nie skasuję to nie będą.
Flash chyba? Smoke. I flash pójdzie zaraz raczej.
Nie. Możesz do flesza górą, jak chcesz. Chcesz flesza górą?
Mid.
Nie jeszcze. Jeden, jeszcze jeden.
Fleszuję górą.
Dawaj, dawaj. Au.
A ja.
Wody nie widziałem.
No bo zobaczcie, jak gościa kurwa nad nie widziałem, nie?
Zobacz ty.
Flashuję B main.
Wrócił z mida.
Mi dał tubę.
A WP jest A main.
Zajął?
Tak.
Jeszcze.
Wracam już B.
Jeszcze AWP jeden.
A, Izak.
Kurwa, góra jest wychyla.
Mid teraz podchodzi.
Nie wiem jak na nich grać po CT.
Chodź z nami na B teraz, okej.
Idę.
Nie wiem, ja chyba środek skrócę.
Nie króć środka teraz, jak my będziemy na B grali agresywnie, please. Trzymaj granatami na midzie, a my sobie skrócimy. Oni pierwsze tempo palą, ja będę wam dwa razy flashował.
Palą wysadzają pierwsze.
Możesz spalić pierwsze też.
A nie można What?
Co chcecie robić?
No, mówię, powiedziałem ci, Pago, że możesz pierwsze tempo palić.
Smoka dali od razu.
Ale, no oni palą.
Podkrócicie razem, podkrócicie.
Podjechał prawo.
Pikuję Izak, wiesz?
Leży to on.
Mam 14. Chodź, bierz to, zamień się.
Jeden środek jest.
Ale oni przegrali tą jedną rundą, kurwa, no. To co na eko przegrali. No przegrali na eko rundę i by był w ogóle inny mecz. By było 3-5. Typy, kurwa, były osrane, bo wynik by się zbliżał. A tak wygrali eko, no i poszli za ciosem. No w tej grze tak jest, nie?
Szeroko im wybiegnij.
A w łopa wcelowany.
Ty, no, załatwili nas, no.
Sorry, nie doszło do mnie z tym spaleniem.
Nie no, dwóch se trzyma
Chciałem, żebyś nie spalił,
Tamta runda na eko przegrała mecz.
No wiem,
Nie przegrała mecz, ale zrobiło się tak,
Nie spaliłeś go, podszedł.
Wiem, sorry.
dlaczego terroryści mają taki wynik, no.
Nie
Chcemy zagrać to, co na Faceicie?
Ta jedna runda nie rozjebała wszystko, no.
Chcemy zagrać standard.
A w MR12, no, błędy nie wybaczają, no.
Grać smoka nie? I flashuję wam raz najpierw. I poczekajcie chwilę jeszcze, jeszcze nie. I drugi teraz leci. I wjazd. Boom.
Okej, czysty.
Czysto tu, czysto, będzie odbitka będzie grana.
Ostatnia, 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 ostatnią.
I za BS-em.
Cave, dobra.
Leży.
Nice.
Prawo.
Ja za BS-em? Są w smoku typa, ja co, zostawili go?
Woda, woda.
Dobry team.
Pomóc ci?
Dwóch woda.
Dwóch woda.
I CT.
Dwóch woda.
I CT.
Jeszcze jeden woda.
Ładnie, Jarek,
Co teraz?
Leży.
wreszcie.
Brawo.
Ale to jest do wygrania po stronie Tero, nie?
Gdzieś to jest mój?
To twój chyba, twój, no.
Ja tam pod B trochę poświrowałem.
Więzienie, boost. Jeszcze, nie wiem.
Tak, Pago. Main, B main trochę.
Jeden czy więcej?
Jeden.
Uważaj, bo bombę masz.
Tak.
Tak. Wyrzuć bombę, Saju, sflashuję ci.
A
Dawaj, Jaro.
Flashuję.
nie krócą jak coś.
Weźcie bombę i idźcie do
Jest?
Z dildo wychylił na mnie.
A.
Blisko Jaro.
Bomba i do A.
Chodźcie do A, mamy gościa na midzie,
Jeszcze jeden jest B. Uważajcie stack na B.
No tak.
chodźcie do A. Bierzcie pakę i kom, wszyscy, wszyscy, come on.
Kurwa, jak to jest możliwe, że taki timing?
On wodą biegną, uważajcie, wodą biegną, wiesz? Saju, on tu mnie zamyka, wiesz.
Da, woda, woda, trzech, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch woda.
Walczysz, nie?
Daj mu do pleców.
O.
Jeszcze jeden woda.
Jeszcze jeden woda. Dawaj.
No, eko mieli, nie?
Jezu, jak zasuwali, to ja patrzę, to trzech
Tak.
Kurde, heada dostałem.
skacze jak małpy jakieś. Dodam ci starego, już nie ma czasu.
Nie trafiłem.
Ty, jakieś dwa smoki, czy co?
Ty, oni...
Uważaj podjazd teraz, wiesz, Piotrek, uważaj podjazd.
Ta, mogą dojeżdżać.
Skąd? Skąd?
Woda, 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 woda mnie wyjebał.
Wodę pikował.
No nie wiem, czy oni zeskoczył do wody w ogóle.
Jest mid jeszcze, mid, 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 pikuje. Skanujcie go.
O, ja daleko byłem teraz.
Aj.
Ja też.
O, B.
O.
Zostało się.
Zobacz, kurde. Tam idzie w bramie, zobacz.
Dam ci heada.
Z granatem byłem akurat.
No nie, no daję mu 70.
No, 1.30 już 2 na 5, no tu jest racja, no. Jest 11-4 i ja nie wiem, bym pauzę dał i ja nie wiem, czy jest 12-4, czy po meczu zaraz, nie? No to ciężko właśnie, dlatego jak jest ponad minuta opóźnienia, to jest ciężko. O, i zobacz, boosta nie naprawili, kurwa, boosta.
Do prawej. Do lewej.
Bo jak ta gra jest chujowa i boosta nie naprawili, nie? W tej jebanej grze dalej.
Oh, nice.
Nie widzę.
Za BS-em, za BS-em.
No, Ładnie, Jarek, jakie heady.
Potrzymasz.
Kamery leży.
Kamery,
Kamery.
Zabiję jednego.
Ja go zabija, spokojnie.
Kładę. Ładnie. Powyciągani, poczuci.
Uważajcie, jak się podjazd, nic nie rzucili.
Smoke, schody dali znowu.
Uważaj, to może być AWP jakaś
Co? Idealnie to rozkręciłem tą kierę, kurwa. To powinien być imo frag. Coś się zbugowało z gierką, jak na moje. Ej, to jest bug jak jasny skurwysyn. Nic nie dostał? Co?
A zasmokował.
Leży MK z wody.
No, no.
Dajcie jakieś smoki, proszę.
Nie, oni do A zrotowali już mimo. Ja wracam do was, już na głośno idę do was.
Nie ma, nie widzę, nie widzę tu. Palę templa.
Wejdźmy.
Nie widzę.
Oni AWP będą chować.
Nie no, powinni zasejwować, no.
No i ja mówiłem, że to jest mecz do powrotu jest, mówiłem wam, kurwa, nie?
On może być na B ten snajper, powiem wam.
Spalił.
On tak z AK strzela na smoka dali teraz.
Proszę sobie Izak.
10 HP ma przy Dildo przy vis-a-vis.
Paliłem.
Co? Jak?
Ja idę do
Co ja robię?
Ja pierdolę.
Jak?
Zobaczcie, tu frag by leciał, bo łatwy frag był, ty był w szoku, że on był, kurwa.
Kurwa.
Temple rotuje.
Dzień dobry, prawie
Smoka temple, czy nie?
Ja pierdolę, siedzi
Mam tam jechać do ciebie.
Grają retake, to jest do ugrania, kurwa, no.
No, ale- Nie wiem, Markus, jak tam i tak nie dostał chłop damage żadnego.
Piotrek, po co?
TT, AWP.
Dawaj, Saju.
No to mi się podobało.
Aha.
Smoke jest po ciele.
Ja pierdolę.
Za 5 7.
No, zawiało, kurwa, strasznie, zawiało.
Woda cisza, nawet nic nie robią.
Idę po pakę.
Ja umiem nic nie ma, wychylony.
AWP leży za.
Super, super, super.
No to jest AWP z mida.
Ja wchodzę na B.
Może wodę teraz klikną, trzymam na razie.
Oni coś pikną, oni coś sprawdzą zaraz.
Muszą, muszą. Trzymajmy na razie.
Dwóch na B.
No to chodźmy do A.
To da, trzeba iść, no.
Smoła Izak?
Tak.
Puszczam tego, idę. Chodź, Mateusz.
On by...
Chodźmy.
WP main.
Myślałem, że trzymasz tu.
Schowany byłem, opangel.
To jest heaven.
Nie no.
Na jednego gościa wchodzimy. Losy.
Nic no, GG.
Ajajaj.
No.
Schowałem się, pevor jakby skracał, a mi swingnął, jak wychyliłem. On podchodził znowu pół.
No ale to wiesz, jakby skracał, a to już ja on zginął wtedy i tak.
grali, ci goście.
No tak, ale jak ty podchodzisz, to ja zacząłem wychylać już. Jak zacząłeś biec, jak byłeś blisko. Ty jak cię nie było, to stałem schowany.
Jaki gracz serdeczny.
A to była druga AWP, czy on ją podniósł? Ja jej nie słyszałem. Musiała być druga.
No nie wiem, czy AWP zginęła.
Ja zabiłem AWP, no. No a.
No to podniósł, no to musiał podnieść.
A nie dwóch?
Nie grali dwóch, raczej nie.
Nie no, Niemożliwe, żeby dwie AWP były na mainie.
No ale to jest niemożliwe, że ja nie słyszałem tego. A, mógł mieć pistolet, mógł mieć pistolet i po prostu podniósł ją. Cześć fanboy, cześć. No było trochę kierownic.
Dobra, no ogólnie panowie, moim zdaniem przegrała runda wam eko te w CT, nie?
No, dali takie
Co odjebał
Dyglami, no.
tak,
dali głowy, no.
No łupka podeszła i mi wyjebała, no.
To jestem zły na siebie, że tam kurde wychylałem dalej, chciałem go zabić.
Znaczy, no mogłeś uciec, no ja tam mówiłem na stronie, kurwa Piotr, i one tap, nie?
Zajebisty to jest kąt, Arkusz.
No, tam się za bardzo się podjarałem, wiesz.
Dużo prosów tak trzyma z tej pozycji.
No bo zabiłeś tam tych dwóch gości, nie? Wtedy.
No, dokładnie.
GG.
Poczułem, że teraz mogę być kurde star playerem. <laughs> Chuj tam z tego był.
No bo serio, bo tamta runda i w ogóle inny mecz byłby, nie? Gdyby tamta runda była, by było 3-5, oni już by widzieli, że się zbliżacie, już by nie grali tak agresywnie, nie?
No.
To ta runda przegrała w sumie mecz.
Podniósł, no. Mogłem stać celowany, a stanąłem defensywniej.
Takim dużym stopniu,
No od razu mieliśmy eko, dwie rundy w plecy.
Tak, No. Można powiedzieć, że takie prawie Dwa eka
A to było 3 na 5, nie?
No.
Nie, 3 na 5 nie było.
prawie były, nie?
Tak, dwa razy było tak, że nie mieliśmy siana.
Było Izak, ja zabiłem dwóch.
Nie no, 3 na 5, bo jeden woda, który cię zabił, jeden, który był na wodzie tam na wysoko i trzymał jakby środek i trzeci był nie wiem, przed B?
3 na 5, tak, no.
Przed B. Mi wyjebał, jak scofałem z więzienia kulę.
No,
Izak dostał kulę w wodzie.
Ja pierdzielę.
No dobre kule heady rozdali, a reszta nie wiem.
było przez chwilę, no.
No, nie no, smutno mi. Tam kurde.
Takie śmigło.
Ta.
No, ja, ale wiesz co, ja w tej rundzie-
Zastanawiałem się, czy tu nie widziałem go. Widzisz, nawet celownikiem tutaj podjechałem, ale cień było widać.
To ten drugi.
No, chyba go trafił coś.
To już powinien zobaczyć.
Tamtemu
Nie no, spizdy był ten mecz, wkurwiony jestem.
No, ja też jestem zły strasznie, że to tak, kurde. Znaczy oni dobrze grali, ale byli do jebnięcia, no.
Za mało mieliśmy w CT 100%.
No oni, oni w CT wszędzie
No to na 100%. No.
No ta runda 3 na
wyciągali.
Zaraz to pociągnę, Finczu.
5 i byśmy mieli dwie rundy więcej w CT, nie?
Dziękuję za pieniążek. I Becik, dziękuję za 4-1.
To też, no, ale ogólnie oni dobrze grali.
Inny mecz byłby.
Dziękuję bardzo, Becik.
Wyciągali wszędzie. Raz na B, raz na środku wychodzili, potem gdzieś na A i tak się sypało.
Nie, ogólnie typy ogarniały gierkę, powiem wam. Granaty mieli przygotowane, coś tam ogarniały, nie?
No.
Nie grali słabo.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.